Książę, który nigdy nie został królem. Tak często jednym zdaniem opisuje się Neymara, piłkarza, który w przemijającej generacji był zdecydowanie najbliżej, by dosiąść się do stolika Messiego i Ronaldo, a nawet później zająć ich miejsce. Rzeczywistość okazała się być bolesna i tak Neymar pięć lat młodszy od Messiego już w wieku trzydziestu jeden lat kończy karierę w Arabii, największe sukcesy wieszcząc prawie dziesięć lat temu, przy tym nie wygrywając złotej piłki ani żadnego poważnego pucharu z reprezentacją Brazylii. Imponujący start jego kariery sprawił, że dziś nie trudno znaleźć głosy, że to jeden z najbardziej zmarnowanych potencjałów w historii, bo pomimo zostania chociażby najlepszym strzelcem Brazylii i w mojej opinii bycia trzecim najlepszym piłkarzem tej generacji, sufit Neymara był troszeczkę wyżej. Materiał podzieliłem na trzy części, bo tak zróżnicowana była jego kariera, a zaczniemy od Brazylii, gdzie Neymar w bardzo młodym wieku został wielką gwiazdą i ambasadorem swojej ligi. Często nazywa się go pierwszym piłkarzem z YouTube'a, bo jego kompilacje wyczynów w Santosie osiągały milionowe wyświetlenia na całym świecie. Ciężko temu się dziwić, bo wtedy Europa długo nie widziała piłkarza, który tak zabawiał się piłką. Dribbling Neymara, technika sztuczki i jego balans ciałem od najmłodszych lat wprawiały w osłupienie kibiców z całego świata. Do tego wszystkiego dokładał kreatywność w postaci podań czy wykończenia. Czasem ciężko było w ogóle zrozumieć, jak ten mógł wpaść na tak absurdalny pomysł. Był inny, wyjątkowy, a do tego miał tą nutkę bezczelności, której przy zawodnikach o takim stylu gry wręcz się oczekuje. Już w wieku osiemnastu lat pokazał, że będzie niebawem wart bardzo dużo, a Brazylijczycy oczywiście rozpływali się nad porównaniami do Pele. Trudno temu się dziwić, bo osiemnastolatek władował czterdzieści dwa gole w sześćdziesięciu spotkaniach, dodatkowo do wszystkiego dorzucając nie tylko cyfry, a przecież ten niesamowity styl gry. Neymar jednak nie był krystalicznie czystym piłkarzem. Problemem Brazylijczyka od zawsze było ego i dyscyplina. Ciężko temu się dziwić, bo to jeden z tych piłkarzy, który od najmłodszych lat był traktowany jak brylant i uważano, by nie spadł mu żaden włos z głowy do tego stopnia, że jego szczeniackie zachowanie zwolniło trenera z klubu. Mieli powody, by traktować go na specjalnych warunkach, bo tak chociażby dosłownie jak Pele poprowadził Santos do zwycięstwa w Copa Libertadores pierwszego od, uwaga, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Strzelił przy tym sześć bramek i trzy asysty. Jeden z goli został strzelony w finale rozgrywek. To był bardzo dobry czas dla Brazylijczyka, bo również wtedy dostał nagrodę za najlepszego gola sezonu na całym świecie, co już potwierdziło jego medialność, oraz w wieku dziewiętnastu lat uznano go za najlepszego piłkarza Ameryki Południowej. Transfer do Europy ogłosił dopiero dwa lata później, tuż przed Pucharem Konfederacji wygranego przez Brazylię. Neymar zaliczył prześwietny występ na pierwszym tak dużym turnieju międzynarodowym i został wybrany zawodnikiem turnieju. Cztery bramki i dwie asysty w pięciu meczach rozbudziły apetyty na turniej odbywający się na ich ziemiach w przyszłym roku. Do tego jeden z goli wyglądał w taki sposób. Transfer do Barcelony ogłoszony dwudziestego siódmego maja dwa tysiące trzynastego roku rozpoczął jego najlepszy czas w karierze. To on zbudował jego legendę, o której mówimy dzisiaj. Wraz z partnerem kanału S T S z okazji zbliżających się spotkań Ligi Mistrzów przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod Świat Futbolu S T S możecie otrzymać aż dwieście złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie dowolnej drużyny z golem w meczach najbliższej kolejki tych rozgrywek. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić tylko kilka prostych warunków, w tym wpłacić minimum pięć złotych i jeśli kupon wejdzie, możecie zgarnąć dwieście złotych oprócz wygranej z kuponu.
Powoli zbliżamy się do końca fazy ligowej, co oznacza, że każde jedno starcie ma ogromny wpływ na sytuację w tabeli. Zwiastuje to wielkie emocje. Potrzebne linki i regulamin znajdziecie w opisie. Ja dodam jeszcze, że akcja łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane sześćset sześćdziesiąt złotych. Nie zapomnijcie o kodzie, oferta skierowana dla osób pełnoletnich. Neymar w Dumie Katalonii zadebiutował w spotkaniu z Lechią Gdańsk. Pierwszy sezon nie był pozbawiony ikonicznych momentów, bo na przykład dzięki jego bramce Barca zdobyła później Superpuchar Hiszpanii. Zostając w Madrycie, ale przenosząc się do jego białej części, również i w klasyku stanął na wysokości zadania, strzelając jedną bramkę i asystując, co pozwoliło Barcelonie na zdobycie trzech punktów. Przygoda w Champions League rozpoczęła się nie mniej korzystnie na indywidualne konto Neymara, bo już w fazie grupowej skompletował swojego pierwszego hat-tricka, do którego dołożył jeszcze asystę. Pierwszy sezon zakończył z piętnastoma bramkami i piętnastoma asystami. To tak naprawdę wszystko, co stało się w pierwszym sezonie, można było nazwać jednym wielkim preludium do zdecydowanie najlepszego czasu w karierze Brazylijczyka, zarówno liczbowo, jak i przede wszystkim pucharowo. Ale zanim przejdziemy krok dalej, to musimy najpierw przenieść się do Rio i powiedzieć kilka słów na temat mundialu w dwa tysiące czternastym roku, o którym w kontekście Neymara nie jestem w stanie nie wspomnieć. Neymar był największą nadzieją Brazylii, Canarinhos byli wpatrzeni w niego jak w obrazek. To pod jego wstawiennictwem Brazylia w końcu miała przełamać passę gorszych turniejów i zdobyć upragniony Puchar Świata. Wszystko układało się po ich myśli aż do ćwierćfinału. Do tego czasu Neymar skompletował asystę i cztery bramki, przy czym dwie z nich już w pierwszym spotkaniu. Ćwierćfinałowy mecz, mimo że zakończył się awansem, to był jedną z najtrudniejszych chwil w życiu Brazylijczyka. Gdy z Zunigą walczył o piłkę, Kolumbijczyk niechcący wleciał w jego plecy, przez co Neymar dostał naprawdę bardzo poważnego urazu, do tego stopnia, że nie tylko nie mógł kontynuować gry na turnieju, a nawet zabrakło zaledwie kilku centymetrów, żeby był sparaliżowany. Kolejne spotkanie Brazylia przegrała już wynikiem siedem do jednego i z wielkich marzeń został płacz i upokorzenie. Wracamy do Katalonii i prawdopodobnie najlepszego sezonu Neymara w całej jego karierze. Do klubu trafił jeszcze Luis Suarez i tak powstało trio nazwane M S N. Messi, Suarez, Neymar. Prawdopodobnie najlepszy tercet w całej historii futbolu. Mimo że Suarez nie mógł grać od początku sezonu, bo był zawieszony do listopada za ugryzienie podczas mundialu, trio skończyło sezon z liczbą stu dwudziestu dwóch goli, co było wtedy najlepszym wynikiem trójki w historii. Nasz główny bohater czuł się już jak ryba w wodzie, strzelając astronomiczne trzydzieści dziewięć goli i dziesięć asyst. Jego pomysłowość i zdobyta pewność siebie była czymś nieopisanym i każdy zastanawiał się, jak wysoko jest postawiony sufit Neymara. W tamtym roku zdobył pierwszy i ostatni Puchar Champions League, rozgrywając fenomenalny finał, który zamknął klamrą po mistrzowsku, bo to jego kontakt z piłką był ostatni w tym spotkaniu, a zamienił go na bramkę. Brazylijczyk w wieku dwudziestu trzech lat miał na swoim koncie wygraną Ligę Mistrzów, Copa Libertadores oraz dwie bramki w finałach tych rozgrywek, no ale niestety były to jego ostatnie wielkie tego typu osiągnięcia w karierze, nie licząc złota na olimpiadzie, który w piłce nożnej raczej cieszy się niższą rangą. Również w wieku dwudziestu trzech lat został wybrany trzecim najlepszym piłkarzem świata w plebiscycie Złotej Piłki, tuż oczywiście za plecami kosmitów nie do przeskoczenia w postaci Ronaldo i Messiego. W kolejnym roku Barca zdobyła dublet, a w Lidze Mistrzów polegli w ćwierćfinale na Atletico Madryt. Neymar wyglądał coraz bardziej dojrzale, rósł w oczach i z każdym kolejnym spotkaniem stawał się coraz większym liderem. Kolejny sezon to przecież garstka kolejnych fenomenalnych cyferek. trzydzieści jeden goli, dwadzieścia pięć asyst w czterdziestu dziewięciu spotkaniach. Brazylijczyk nie był tylko zwykłym serwisem dla Messiego, tylko równie wielką gwiazdą tej drużyny. To, jak udało im się upchnąć tak dobry atak bez konfliktów, a nawet wręcz przeciwnie, z przyjaźnią na całe życie, jest dla mnie zagadką do dzisiaj. Na tamtym etapie nikt nie spodziewał się, że przygoda Neymara na Camp Nou powoli zmierza ku końcowi. O tej sytuacji miał zadecydować mecz o ironio z P S G, rozgrywany już w kolejnym sezonie. Barca odrobiła poniżającą zaliczkę bramkową z pierwszego spotkania, wynoszącą aż cztery do zera. W rewanżu udało im się wygrać sześć do jednego, przy czym przewodnikiem całej remontady był nikt inny jak Neymar, zdobywając dwie bramki i dwie asysty. To on posłał decydujące dośrodkowanie w pole karne, sfinalizował rzut karny oraz dał nadzieję na powrót, strzelając nieprawdopodobną bramkę z wolnego. Mimo że powinien zostać bohaterem, to jednak na okładkach gazet znalazł się ktoś zupełnie inny. To ponoć miało przelać czarę goryczy. Neymar czuł się niedoceniony i zrozumiał, że u boku Messiego długo nie zostanie najlepszym piłkarzem świata, bo nawet jeśli stanie na głowę, to i tak będzie w jego cieniu. Za tamten rok, mimo fenomenalnego sezonu w klasyfikacji Ballon d'Or znowu zajął trzecie miejsce za Ronaldo i Messim i był to jego ostatni tak duży sukces w tym plebiscycie. W misję pozyskania Neymara w pełni zaangażowało się P S G, które potrzebowało bardzo silnej twarzy projektu. Skoro Ronaldo i Messi nie byli do wyciągnięcia, ruszyli po trzeciego najlepszego piłkarza świata. dwieście dwadzieścia dwa miliony euro, za które Neymar zamienił Barsę na P S G, to do dziś rekordowa kwota. Reakcje wśród kibiców były najróżniejsze. Oczywiście w Paryżu wybuchła prawdziwa mania związana z Neymarem. W Barcelonie jednak kibice byli zwyczajnie zawiedzeni. Niektórzy do tego stopnia, że palili jego koszulki. Sposób jego odejścia był kiepski, no i też pojawiły się zarzuty o pazerność na pieniądze. Marketingowo sprowadzenie Neymara było fenomenalnym ruchem Paryżan, szczególnie że z początku wyglądało to naprawdę nieźle. Widać było na początku, że bycie twarzą projektu mu służyło. Do dziś, gdy oglądam tę kompilację, nie potrafię się nie uśmiechnąć, patrząc na to, co potrafił on wyprawiać. Ostatni magik tego kalibru. P S G dostał znacznie więcej odpowiedzialności, intensywnie rozwinął się pod tym względem, będąc już nie tylko dzieciakiem od sztuczek, a dojrzałym kontrolerem całego składu. Zanotował bardzo imponujący wjazd, ale nawalać zaczęło zdrowie, które wcześniej dziwnym trafem było w formie. Tu trochę doszło do błędnego koła, no bo kontuzje rozleniwiały Neymara, a rozleniwienie Neymara negatywnie wpływało na jego zdrowie. Przez urazy nie zagrał w aż stu dziewiętnastu meczach. W ciągu sześciu lat gry był aż dwadzieścia razy kontuzjowany. Prawdziwy problem i frustracja kibiców pojawiła się później, kiedy często, gdy go potrzebowali, to Neymar zamiast na boisku przesiadywał w szpitalu. Zaraz jeszcze wrócę do tamtejszej ciemniejszej strony, ale skoro to film o Prime, to warto wskazać te lepsze momenty, których mimo wszystko w Paryżu no nie brakowało. Już w pierwszym sezonie dostał długiej kontuzji, ale pomimo jej i tak został zawodnikiem roku. Zdobył dwadzieścia osiem bramek i szesnaście asyst. Neymar został jednak sprowadzony do Parku Książąt nie po to, żeby wygrać kolejną ligę, których zapas P S G miał na lata, a po to, by w końcu zdobyć upragnione Champions League.
Najbliżej był tego w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie dzięki jego postawie udało im się trafić aż do finału, a tam końcowo polegli z Bayernem Monachium. Neymar grał w lidze świetnie, ale nikt nie zwracał na to zbytnio uwagi, no bo francuska liga to nie hiszpańska. Zresztą z czasem można odnieść takie wrażenie, jakby i sam piłkarz miał takie podejście i nie podchodził do niej poważnie, tylko traktował to jak zabawę i przygotowanie przed europejskimi wielkimi pojedynkami. Potrafił omijać treningi i łapać dziwne kontuzje za każdym razem w urodziny siostry, czy po prostu wchodzić na mecz tak, jakby musiał wykonywać jakiś smutny obowiązek. W drużynie z Neymarem biegał również Kylian Mbappe, który nie potrzebował dużo czasu, by schować Brazylijczyka w swój cień. Mbappe błyszczał, a dodatkowo był przecież młodym Francuzem, co jest naturalne, że miał więcej fory na samym początku. Kibice mieli już dość, że Brazylijczyk jest roszczeniowym, że pobiera taką pensję, że tyle na niego wydano, a częściej przebywa w szpitalu niż na murawie. Jego dwa najbardziej ikoniczne momenty z Paryżem w Lidze Mistrzów wcale nie pochodzą bezpośrednio z murawy. Jeden jest wtedy, gdy płacze po przegranym finale, a drugi, gdy nie wie, co się dzieje po porażce z Czerwonymi Diabłami, przesiadując na trybunach. To sporo mówi o jego potężnym zjeździe, chociażby względem dwa tysiące piętnastego i szesnastego roku. Neymar nigdy nie stracił tego czegoś, ale stał się szklanką, do tego prawdopodobnie z mocno zniszczoną psychiką. Nie spełnił przez to większości postawionych przed nim oczekiwań. Nie wygrał Pucharu Świata, nie wygrał Copa America, bo gdy robiła to Brazylia, to ten był kontuzjowany, nie zdobył drugiej Champions League i w końcu już nigdy więcej nie zasiadł nawet na trzecim miejscu w klasyfikacji Złotej Piłki. Był bardzo ważną postacią dla reprezentacji Brazylii. Chciałoby się rzec, że nawet niedocenianą, bo to najlepszy strzelec w ich historii. Jednak dla kibiców tak wielkiej reprezentacji jak Canarinhos najbardziej liczą się trofea, do których Neymar nie poprowadził ich ani razu, nie licząc mało znaczącego złota na olimpiadzie z drużyną młodzieżową. Dziś jest piłkarzem Al-Hilal, zarabia tam astronomiczne pieniądze, a jak na razie rozegrał tylko siedem spotkań, mając przy tym jednego gola i jedną asystę. Tak, znowu był kontuzjowany, tylko tym razem przez cały rok. Musicie przyznać, że smutno się na to patrzy, ale trzeba powiedzieć to wprost. Piwa naważył sobie sam. Jeśli jesteś ciekaw absurdalnego pomysłu Anglii na równość w piłce nożnej, to odsyłam do materiału, który pojawia się wam na ekranie. No jest to prawdziwa bomba, tyle powiem. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu, do następnego i siemano.